Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam każdego i wszystkich i zapraszam do pochylenia się nad czymś najcudowniejszym dla nas ludzi wierzących, nad żywym Bożym Słowem. Słowo Boże jest żywe, jest zawsze ponadczasowe. Ono przynosi człowiekowi światło, mądrość. Ono daje nam poznać, kim jesteśmy, a zarazem motywuje do wielkich zadań, do odwagi, do męstwa, bo pokazuje nam wielkość człowieka, jego godność, wypływającą z aktu stwórczego Boga. I to jest właśnie ten skarb, jaki posiadamy. Wiara otwiera nas na ten Boży dar, skarb, za który tylko wielbić Pana Boga, dziękować, ale i zarazem ten dar strzec. Bo napaść świata jest ogromna. I tak było za proroka Jeremiasza, do którego księgi dzisiaj sięgamy. Prorok Jeremiasz żyje na przełomie siódmego szóstego wieku przed Chrystusem. Żyje w trudnym czasie dla Izraela. Izrael nie jest wierny Panu Bogu. Izrael buntuje się, przeniewierza, łamie przymierze. Prorok zapowiada, że będą poważne konsekwencje takiej postawy, niewierności, że naród poniesie swoje upokorzenie, doświadczy konsekwencji swoich grzechów. I czytam. Rzekł Jeremiasz, słyszałem oszczerstwo wielu, trwoga dokoła, donieśmy na niego. Wszyscy zaprzyjaźnieni ze mną wypatrują mojego upadku. Może on da się zwieść, także go zwyciężymy i wywrzemy pomstę na nim. Właśnie prorok opisuje tutaj swoją rzeczywistość. Doświadcza nienawiści ze strony tych, których kocha, którym służy, którym mówi prawdę, których przestrzega, bo kto kocha, to przestrzega przed złem, które może przyjść. Oni jednak nie rozumieli jego intencji, wystąpili przeciwko niemu, chcieli go pohańbić, zniszczyć, upokorzyć. Jednak prorok pisze dalej: ale Pan jest przy mnie jako potężny mocarz, dlatego moi prześladowcy ustaną i nie zwyciężą. Będą bardzo zawstydzeni swoją porażką, okryci wieczną i niezapomnianą hańbą. Panie zastępów, Ty, który doświadczasz sprawiedliwego i który patrzysz na nerki i serce, dozwól, bym zobaczył Twoją pomstę na nich. Tobie bowiem powierzyłem swą sprawę.
Prorok Jeremiasz ufa Panu Bogu i jest pewny, że Bóg jest przy nim, że nie jest sam w tym bolesnym doświadczeniu. Ufa Panu Bogu i że wie, że Bóg stanie po jego stronie. Dlatego on nie, nie wymierza sprawiedliwości swoim prześladowcom, ale oddaje sprawę Bogu. Właśnie jest to wielka nauka, wielka pedagogia. Nie odpowiedzieć złem na zło tego świata, na przewrotność tego świata. Świat posługuje się zawsze przemocą, podstępem, sprytem, ale to i tak obróci się przeciwko niemu ostatecznie, bo zło zniszczy człowieka. Prorok uczy nas, żeby nie iść logiką tego świata, ale logiką Bożego Słowa. Ufać Panu Bogu, zawierzać się i oddać sprawę Bogu. Niech Bóg się zajmie tą sprawą. On najlepiej rozsądzi wszystko i to w najgłębszej sprawiedliwości. <clears throat> Sięgamy też do Ewangelii. Pan Jezus nawiązuje do tej rzeczywistości, którą przeżył Jeremiasz. I dlatego do swoich uczniów apostołów, a przez nich i do nas mówi: nie bójcie się ludzi. Nie ma bowiem nic skrytego, co by nie miało być wyjawione, ani nic tajemnego, o czym by się nie miano dowiedzieć. Co mówię wam w ciemności, powtarzajcie w świetle, a co słyszycie na ucho, rozgłaszajcie na dachach. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który duszę i ciało może zatracić w piekle. Czyż nie sprzedają dwóch wróbli za asa, a przecież bez woli Ojca waszego żaden z nich nie spadnie na ziemię. U was zaś policzone są nawet wszystkie włosy na głowie, dlatego nie bójcie się, jesteście ważniejsi niż wiele wróbli. Tutaj Pan Jezus budzi w nich ufność, że Boża opatrzność jest wielka, nieskończona, że Bóg czuwa nad człowiekiem i że Bóg nie pozwoli, aby ci, którzy Mu służą, którzy są prawi, uczciwi, przegrali w swoim życiu. Ostateczne zwycięstwo będzie po stronie ludzi prawych, uczciwych, świętych, którzy ufają Panu Bogu, bo ostatecznym sędzią zostanie zawsze Bóg i przed Nim każdy będzie musiał stanąć. I dobro będzie nagrodzone, prawa, prawda zwycięży, a kłamstwo i zło, przemoc będą pohańbione, upokorzone.
Dlatego ten czas jest na ziemi, jest czasem pokuty, nawrócenia, czasem właśnie refleksji, by nie iść za ślepotą tego świata. Dlatego Pan Jezus kontynuuje dalej tę myśl. Do każdego więc, kto się przyzna do mnie przed ludźmi, przyznam się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Lecz kto się mnie zaprze przed ludźmi, tego zaprę się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Bardzo ważna sentencja. Kto się do mnie przyzna, mówi Pan Jezus, do tego i On się przyzna przed Ojcem w niebie. Ale biada, kto się zapiera Boga już dzisiaj. A jest taka rzeczywistość, że wielu ludzi dzisiaj się zapiera, wielu ludzi dzisiaj Boga nie uznaje, z Bogiem walczy, albo tak żyje, jakby Bóg nie istniał. To jest tragedia, jaką sobie może człowiek zgotować. Dlatego Pan Jezus mówi, nie, nie bójcie się tych, którzy ciało zabijają, ale bójcie się tego, który może zatracić w piekle człowieka, czyli szatana. A szatan działa zawsze przez grzech, przez przemoc. Dlatego tutaj niech Ewangelia będzie dla nas też takim umocnieniem, że czas, w którym żyjemy, jest czasem próby, czasem zmagania, czasem wewnętrznej walki o świętość, własną prawość, a później by z odwagą tym świadectwem nowego życia ewangelizować świat. Święty Paweł, sięgając też do jego listu do Rzymian, który napisał ten list w latach gdzieś pięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt osiem, mówi, że przez jednego człowieka przyszedł grzech, a przez grzech śmierć. I w ten sposób śmierć przeszła na wszystkich ludzi, ponieważ wszyscy zgrzeszyli, bo mają udział w tej samej naturze Adama. Ale mówi dalej, i przez jednego człowieka przyszedł, przyszło spra- usprawiedliwienie, czyli przez Chrystusa. I tak jak w Adamie umieramy, tak w Chrystusie będziemy ożywieni i ocaleni. Nadzieja przychodzi w Chrystusie. Dlatego właśnie trzeba nam ku tej nadziei się kierować, jaką jest Jezus Chrystus i Jego Słowo, nauka Ewangelia, którą przeżywamy w Kościele i nigdzie indziej, ale w Kościele. To Jezus założył Kościół i w tym Kościele On nas usprawiedliwia. Pierwszym takim darem jest chrzest, wiara. Za ten dar trzeba dziękować Panu Bogu i w tej łasce nieustannie wzrastać. Jest to pierwsze i najważniejsze zadanie, które pomaga nam rozumieć i te inne zadania i budować nowy świat, ale właśnie w Duchu Bożym. Zapraszam wszystkich na Eucharystię, bo tu jest skarb naszego życia. Żywa osoba Jezusa. Szczęść Boże.